Okej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio, zapraszam za kolejny odcinek z przemyśleń. Ale dzisiaj coś takiego dziwnego, czym jest religia. Otóż, moi kochani, ja nigdy nie lubiłem mieszać religii z życiem koleżeńskim, życiem jakimś tam. Ja nie ukrywam tego, że wierzę w jedynego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, czy jestem chrześcijanem, katolikiem, czy jakkolwiek by to nazwać. Ja mówię różnie. Po prostu jednym słowem wierzę w Jezusa, tak? Katolizm, tak, chrześcijaństwo, papież w Rzymie. To wszystko to jest właśnie to, w co wierzę, moi kochani. Ja ogólnie nieważne, czy wierzysz w Allaha, czy jesteś muzułmaninem, czy jesteś chrześcijanem, czy jesteś, nie wiem, anarchistą, czy jakimś zoofilem, czy jesteś czarny, czy biały, czy żółty, czy czerwony, to się nie liczy, moi drodzy. Liczy się tylko to, że jesteś człowiekiem, jesteś tym samym człowiekiem jak, nie wiem, Afrykanin, jak Azjata, jak Koreańczyk, tak? Chociaż nad tym bym się trochę zastanowił. Ale są też ludzie, potwory, ale to jest inne miejsce. Inne miejsce jest na rozmyślanie o takich rzeczach, na przykład na kolejne przemyślenia, ale nie wiem, czy akurat będą o tym. Ale tak, religię. Ja nigdy nie lubiłem się tego mieszać, jak jeśli idziecie, witacie się z kimś, nie wiem, macie swojego nowego kolegę, idziecie do, nie wiem, nowej klasy, przypuśćmy, bo niektórzy właśnie teraz kończą gimnazja, kończą szkołę, kończą nawet podstawówki i idą do nowej klasy. No to chyba nie podchodzicie i mówicie: cześć, jestem Andrzej, jestem chrześcijanem, wierzę w Boga, jestem biały i tak dalej. Albo nie wiem, albo Afrykanie nie idą gdzieś tam sobie i cześć, jestem Higumu Kukaka, wierzę w Allaha i jestem czarny, tak? Witaj się, cześć, jestem ten i ten, jestem Andrzej, jestem Michał, jestem Franek, jestem Tadek, jestem Tomek, Daniel, Michał, tak? A nie podchodzisz, no jestem chrześcijanem, wierzę w Boga, chodzę do kościoła co niedzielę, spowiadam się regularnie co miesiąc. Cześć, a ja jestem Łukasz. <clears throat> Ja nie lubię nigdy mieszać, tak samo nie będę mieszał się w mój kanał na YouTubie z... Nie będę wierzył po prostu z religią, bo to nie ma sensu, tak? Na przykład gram sobie w coś, jakąś grę, bo to będzie... Kurde, moje krzesło! Będzie oczywiście nie raz taka gra, gdzie na przykład będzie coś związane z religią i będzie na przykład jakiś tam inny krzyż, będzie wisiał jakiś, przypuśćmy, Taki sam jak nasz chrześcijański, tylko że jakiś zmutowany, że tak powiem, jakiś tam zmieniony albo do góry nogami, to nie będę. O, jestem chrześcijanem, wyłączam tą grę, bo to jest nie fair, to jest a fu, to jest w ogóle, to a kysz, a kysz szatanie i wodą świeconą w komputer i go spalić najlepiej, tak? Razem z tą grą. Nie, oczywiście jak każdemu się zdarzy powiedzieć, grasz sobie, grasz, nagle <gasps> o Jezu! Albo grasz, grasz, o Boże, co to było? Albo nie wiem, coś się nie udaje, no Matko Święta, znowu! No, różnie tak, ja nie chcę właśnie, że dobra, jestem chrześcijanem, mam szacunek taki wielki do Jezusa Chrystusa, Boga, Ojca Wszechmogącego i nie będę mówił ani Jezu, ani Ojcze, ani Ojcze, ani Boże, ani Matko Święta, ani w ogóle wszyscy święci. Nie no, człowiek to jest człowiekiem, tak? Jak to mówią, Pan Bóg stworzył człowieka na swój wzór. Może to nie może oznaczać tego, że Pan Jezus, znaczy Pan Jezus, Pan Bóg wygląda tak samo jak my. Ma ręce, nogi, głowę, tak. Może to chodzić o to, że o umysł, tak, że człowiek również popełnia różne błędy, moi drodzy. No, to taki trochę taki temat filozoficzny, tak? Ale to naprawdę pozostawiam komu innemu, nie sobie, dlatego że ja nie jestem od tego, żeby tutaj myśleć, jak Pan Bóg nas stworzył, czy On to stworzył na podobieństwo swoje jako ciało, czy podobieństwo swoje jako ducha, duszy, umysłu. To są od tego naprawdę inne osoby, między innymi księża. Ale to też są inne tematy, tak? Ja tu właśnie jestem po to, żeby wypowiedzieć się na temat religii. Jeśli nie wiem, przyjdzie tam jakiś pan czarny, w turbanie jakimś, no witam cię, no to ja mu nie powiem, ty nie wierzysz w mojego Boga, weź wypierniczaj stąd, tak? Bo nie podam ci ręki, bo mnie skazisz swoją innością, tak? Nie, a jeśli jest jakiś mężczyzna, który wygląda identycznie jak wy, albo jakaś kobieta, no to ona mówi, no cześć, no jestem, nie, Weronika, no miło mi, no ja jestem ten, Andrzej, Łukasz, czy coś, a tego. No ona, no a wiesz, no bo ja jestem, nie wiem, muzułmaninką. <gasps> O nie, dotknąłem cię, o i w ogień, muszę się spalić, żeby szatan ze mnie wyszedł. To dokładnie nie to Pan Jezus miał, Pan Jezus głosił, tak, nie to Pan Bóg też miał na myśli. Jezus głosił jego, to co On właśnie myślał, głosił to na świecie i mówił, żeby nie odtrącać innych religii, żeby nie odtrącać ich, mówić, ty jesteś inny, innych powinno się zamknąć po jednej stronie świata, a my wszyscy chrześcijanie powinniśmy jako czysta krew, powinniśmy żyć tutaj w Europie, przypuśćmy. To nie ma zwykłego sensu, bo wszystko jest dla ludzi, tak? Nie ma, że Ty jesteś muzułmaninem, wierzysz tam w Allaha czy coś, a ja jestem chrześcijanem i nie mogę się z tobą spotkać, bo nie, bo mnie skazisz moją tego i Pan Bóg niech cię uratuje od swojego błędu, który popełniłeś, musisz się nawrócić, alleluja, woda święcona, chlap, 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 albo nie wiem, przywiążę cię do łóżka, będę cię bił pałą, żeby od ciebie szatan wyszedł, żebyś zmienił się na chrześcijaństwo, tak? Ja mam koleżankę, która jest bezbożna, tak? Niestety zapomniałem, jak... Nie zapomniałem, jak się nazywa osoba niewierząca, ateista chyba, ale nie jestem do końca tego pewien. Jest ateistą, ateistką, no i nie chodzi do kościoła. Oczywiście przyjęła chrzest, przyjęła komunię świętą, będzie najprawdopodobniej razem z nami bierzmowana, bo jeszcze bierzmowania nie było. Pójdzie do kościoła, ożeni się, tak. Gdy będzie umierająca, przyjmie, no jeśli będzie chciał, to akurat nie przyjmie oczywiście chyba namaszczenie chorych, tak, albo ostatnią spowiedź, chociaż to akurat wątpię, bo ona, nawet jeśli była chrzczona, miała komunię, to nie znaczy, że musi w to wierzyć, tak? Bo na przykład rodzice jej kazali, bo z tego co ona mówiła, to jej rodzice normalnie regularnie chodzą do kościoła tam w niedzielę, czy to święta, czy to nie święta. No ona jakoś mówi, że jej się to nie podoba. Ma chłopaka, który najprawdopodobniej chyba tak chyba wierzy, jest chrześcijanem i jakoś nam to nie przeszkadza, tak? Chodzi z nami normalnie na religię, tylko że na religii głównie słucha sobie muzyki, tak? Ale to jest po prostu od niej zależy, co ona chce, jakiej chcecie być religii, a nie, że rodzice wam powiedzą, my chodzimy do kościoła, ty chodzisz do kościoła, chodziłeś, a teraz co, nagle nie wierzysz? Weź, bo jaki wstyd przed sąsiadami robisz, potem się dowiedzą, że my bezbożniki jesteśmy i nas wypędzą. Nie, to nie jest tak. Nawet jeśli ja bym powiedział, poszedłbym do kościoła, powiedział ksiądz, no proszę księdza, ja nie wierzę, ja już nie chodzę do kościoła. No i bym sobie poszedł, no to ksiądz by na to co? Co się przed chwilą stało? No bo różnie bywa, tak? Nie, ja akurat nie chcę się wypowiadać na temat religii więcej. To na tyle dzisiaj starczy tego. Jeśli jakieś głębsze rozmyślania na temat religii zrobię pewnie w jakimś innym tam vlogu, przepraszam, przy przemyśleniach, chociaż planuję również zrobić coś takiego, że przemyślenia będą z kamerką, ale to jeszcze tam dalekie, dalekie pomysły, więc dobra, moi drodzy, to by było na tyle z przemyśleń. Podsumowując, religia chrześcijańska jest dla wszystkich, czy to człowiek czarny, czy żółty, czy zielony, czy fioletowy, czy niebieski.
Dalej. Wszystkie religie są takie same, bo praktycznie Muzumanie i tam te i chrześcijanie i tam jeszcze dwie jakieś inne religie wierzą w tego samego Boga, tylko że inaczej wyznają go, tak? Bo my go nazywamy Panem Bogiem, oni go nazywają, nie wiem, Jahwe, tak? Oni go nazywają Allahem, tak? Chociaż nie, chyba Allah to akurat nie jest to samo. Przepraszam, nie jestem do końca pewien. Oni inaczej go po prostu nazywają, ale to jest praktycznie to samo. Również wierzą ten w Ewangelię i tak dalej, i tak dalej, tak? No więc zakończmy to jakimś optymistycznym akcentem. Jak to powiedział kiedyś pewien raper. Nie, nie Leroy. <laughs> Nie, ten jakiś taki pewny raper z Ameryki Południowej, tak, z USA powiedział, południowej, północnej, co ja pletę. Powiedział kiedyś po koncercie, tak, komuś, że on, że nie, zastosuję tak jak on to powiedział, będę harował jak czarny, żeby później żyć jak biały. Ogółem, no może nasza religia chrześcijańska nie jest, może jest tolerancyjna, ale jak zauważyliście, jeszcze nigdy nie było czarnego papieża. Jeszcze i są czarni ci księża tam w Watykanie, ale ich nikt nie wybiera, tak? Ich wybierają ludzie, którzy po prostu znaczy ich nie wybiera nikt, wybrani są ludzie, którzy są biali, tak? No, dobra, już zaczynam dalej się zagłębiać, ale to naprawdę, to nie jest też w porządku. Ogólnie jak ja byłem w Szwecji, też mam kuzynów, spotkałem około 10 czarnoskórych ludzi, nie używając wulgarnego słowa murzyn, bo to jest rasistowskie słowo. Czarnoskórego chłopaka spotkałem, nawet grałem w nim piłkę, grałem z nim w piłkę, rozmawiałem z nim, oczywiście po angielsku, jakoś takoś, bo on zbytnio polskiego nie rozumiał, ale człowiek jak człowiek, tylko że tyle, że innego koloru. Dobra, moi drodzy, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. Ale zanim jeszcze skończymy to, chciałbym was poinformować o tym, że otóż istnieje jeszcze jedna opcja, jaką możemy zrobić, żeby mieć Dark Sagę 1.0.1.7. Więc dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pokażę, jak to zrobić, nie ściągając żadnych plików, tylko robiąc to w jednym splecionym pliku, ściągając, instalowując i wrzucając do Gothica, tak? I włączając tego Gothica i sobie grając w Dark Sagę z najnowszym patchem. Jeszcze to nie jest potwierdzone, więc jeśli dzisiaj coś się pojawi, to znaczy, że zrobiłem, a jeśli nie, Czekajcie. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć, moi kochani.